Cześć, tu Przemek, witam na moim kanale Na kółkach z pasją. Także zapraszam do oglądania. Pierwszy film, trasa Belgia, Polska. Zobaczycie, co się mniej więcej będzie działo. Mam nadzieję, że Was to zaciekawi i zostaniecie ze mną na dłużej. Także zapraszam i do następnego ujęcia. Jak będzie coś ciekawego, to się włączam oczywiście. No słuchajcie, jedziemy teraz, przynajmniej ja jadę, przez miejscowość Breda. Jest tu bardzo ciekawa rzecz, bardzo intrygująca, co mnie naprawdę intryguje mnie to. Mianowicie rzeźba chłopka z lejkiem w ustach. Zaraz ją zobaczycie, po lewej stronie będzie. Leży sobie chłopek za wiadukcikiem, zwróćcie uwagę, z lejkiem w ustach. Nie wiadomo, czy czeka na deszcz, żeby się napić. Ciekawe, co ta rzeźba w ogóle przedstawia. Jeżeli ktoś ma jakieś pomysły, to niech da znać. Ja czytałem kiedyś, że tutaj mieszkali jacyś biedni ludzie, którzy wody nie mieli, przymierali z pragnienia. Dlatego właśnie upamiętniająca tu tych ludzi ta rzeźba. To jest dopiero atrakcja, taka śluza ogromna. Ciekawe, jak tu statki wjeżdżają.
No i mamy korek. Akurat w kierunku Niemiec. Do granicy dojeżdżamy holendersko-niemieckiej. No i korek tutaj jest. W zeszłym tygodniu jechałem troszkę niżej. Dosłownie parę kilometrów niżej i nie było nawet patrolu policji. A tu na autostradzie potrafią zrobić kilkukilometrowy korek. No to jest właśnie polityka. Nie wiem, jaki to ma cel, ale nie będziemy w to wnikać. W każdym bądź razie, tak jak mówię, chwilę nas tu zbawi, ale myślę, że tam, gdzie chciałem dojechać, to dojadę. Zobaczymy. Pomalutku, byle do przodu. A tak to wygląda. Przed granicą niedaleko. Taka większa miejscowość, która tu jest, to jest Oldenzaal. Nie jest autostrada A30. W Niemczech, bo tutaj w Holandii to A1. To tyle Wam chciałem pokazać na tą chwilę. Jak będzie coś ciekawego, to jak zwykle włączę się. No witajcie. Jesteśmy w Niemczech. Jesteśmy w Niemczech. Przejechaliśmy Holandię, widzieliście tam parę urywków, co można było zobaczyć tak na szybko, bo to wszystko w locie kręcone. Bo szczerze powiedziawszy, nie mam za bardzo czasu tak stawać, wszystkiego nagrywać i Wam opowiadać, przynajmniej dzisiaj. To się na pewno zmieni, bo weekend się zapowiada fajny. Z żoną, z dzieckiem planujemy wyjście w góry, także na pewno będzie z tego jakiś vlog z tej wyprawy naszej. No, w Niemczech jestem niedaleko Hanoweru, ale jeszcze tutaj nie będę nocy spędzał, choć już jest dość późno. Planuję jeszcze ze 2 godziny pojechać, choć przede mną korek, taki większy trochę. Także myślę, że dam radę podjechać na parking fajny, na który będzie miejsce. Spokojnie. <laughs> W Polsce będziemy. A mam nadzieję, że i w domu. Także do następnego ujęcia. No i na dzisiaj koniec. Już żeśmy dojechali na parking. Tutaj spędzę noc. Jest ciemno, więc dużo nie zobaczycie. Ruch się jakiś dzieje. Więc ja idę płacić. Ogarniam się. I jutro ruszam z rana, także ciąg dalszy nastąpi.
Życzcie dobranoc i do jutra. Witajcie następnego dnia. Dzisiaj wracam do domu już. Weekend czas zacząć. Jeszcze tak obchodzę auto dookoła, czy coś się złego nie wydarzyło. I będziemy jechać. Przepraszam za to, że tak słabo mnie widać. Zaraz będzie widać lepiej. Co prawda świta. Będzie piękny wschód słońca. Co zaraz trzeba będzie uciekać. O, już lepiej widać. Za mną właśnie parking tak wygląda. Nie wiem, czy samochodzik, fura, furmanka moja już pracuje. Rwie się do pracy, także wzywa mnie za stery i będziemy lecieć. Ach, dzisiaj dochodzę do domu i będzie fajnie. No ja już w Polsce. Granica Olszyna, teraz pasowałoby coś zjeść, jakieś śniadanie, bo głodny jestem. Także idziemy jeść i dalej będziemy jechać. Wciągniemy pierogi. Myślę, to będzie dobry pomysł. Ojku. Tak to wygląda. Ja to na terminalu wyjazdowym jestem. Bar, sklep, jakby komuś coś brakowało. Dobra, to widzimy się w następnym ujęciu. No, pojedliśmy. Pierożki były smaczne. Zakupy delikatne zrobione. Czy jakieś środki czystości do auta. Żel pod prysznic. Możemy też czasem w tym aucie ogarnąć, nie? To jest moja chałupa. No, jeszcze rzut oka na terminal. Raz pojadę drogą taką nie ciekawą w sumie. Nic się podejrzewam nie będzie działo. Ale jak coś się będzie działo, to zaraz dam znać. No. Ja wejdę do fury. Jedziemy do domu, do rodziny. Prawda? Do następnego razu. Dobra, kolejna przerwa. Tam żeśmy pojedli, a tu teraz się trochę ogarnę przed przyjazdem do domu. Bo to wiadomo, nieładnie tak przyjechać.
Ogarniam się i jedziemy dalej. No, ja się ogarnąłem i jedziemy. Ruszamy z tego parkingu. Dużo się nie działo na tej trasie. Także ja już zjeżdżam. W niedzielę idę z żoną, z dzieckiem w góry i z tego będzie film na kanale. Nie wiem jeszcze, kiedy wejdzie. Zobaczymy. Może w niedzielę, może ten wejdzie pierwszy. Nie wiem jeszcze. Może go w ogóle nie wrzucę. Tak gadam bez sensu w ogóle. No ale nieważne. Ja jadę do domu, tym żyję teraz. Więc do zobaczenia w następnym filmie. I trzymajcie się z fartem.